<clears throat> Lekcja z Księgi Judyty. Ubłogosławił Cię w mocy swojej, iż przez Cię w niwecz obrócił nieprzyjacioły nasze. Błogosławionaś Ty, córko, od Pana Boga Najwyższego nad wszystkie niewiasty na ziemi. Błogosławiony Pan, który stworzył niebo i ziemię, bo tak dziś imię Twoje uwielbił, że nie odejdzie chwała Twoja z ust ludzi, którzy będą pamiętać na moc Pańską wiecznie, dla których nie przepuściłaś duszy Twej, dla ucisku i utrapienia narodu Twego, aleś zabieżała upadkowi przed oczyma Boga naszego. Z Ewangelii Świętego Jana. W on czas stały podle krzyża Jezusowego matka Jego i siostra matki Jego, Maria Kleofasowa i Maria Magdalena. Gdy tedy ujrzał Jezus matkę i ucznia, którego miłował, stojącego, rzekł matce swojej: Niewiasto, oto syn twój. Potem rzekł uczniowi: oto matka twoja. I od onej godziny wziął ją uczeń na swą pieczę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Święto dzisiejsze, moi drodzy katolicy, jest świętem, które do świętego Piusa Dziesiątego było wyznaczone na trzecią niedzielę września. I tak się składa, że dzisiaj akurat jest trzecia niedziela września. piętnastego września do reformy świętego Piusa Dziesiątego był sam dzień oktawy Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Święty Pius Dziesiąty chciał przywrócić rangę niedzieli, żeby częściej odprawiano mszę świętą z danej niedzieli, dlatego ustalił święto Siedmiu Boleści Najświętszej Maryi Panny na piętnasty dzień września, stąd też Narodzenie Najświętszej Maryi Panny, oktawa tego święta i sied-, święto Siedmiu Boleści jest tym świętem, jest tym samym dniem. Może trochę pokomplikowałem, ale chodzi o to, że bardzo dobrze się składa, że Siedmiu Boleści Najświętszej Maryi Panny to święto jest oktawą Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, bo po to narodziła się na, na, Najświętsza Maria Panna, po to poczęła się właśnie z niepokalanym sercem, by z niepokalaną oczywiście duszą, po to, ażeby jej niepokalane serce mógł przeszyć miecz boleści. To przeszycie mieczem boleści zapowiedziane przez Symeona, proroka, miało szczególnego rodzaju charakter, bo Najświętsza Maria Panna jako niepokalana nie mogła cierpieć, nie miała, nie miała tych chorób, które mieli wszyscy inni ludzie, a które były spowodowane, które są skutkiem grzechu pierworodnego. Najświętsza Maria Panna była tą, w której nie było żadnej korupcji cielesnej, zepsucia i też nie było jakiejkolwiek możliwości choroby. Stąd jej cierpienia były ściśle rzecz biorąc duchowe, były najczystsze, można powiedzieć. Ona odczuwała właśnie całą swoją duszą Pana Boga i cały porządek nadprzyrodzony. I dlatego ta jej ogromna gotowość i faktyczne zjednoczenie z wolą Bożą i to, że mogła w tak doskonały sposób stać się narzędziem naszego zbawienia, współpracownicą Chrystusa, Odkupiciela w dziele zbawczym. Ona była tą, która powiedziała fiat Archaniołowi Gabrielowi, niech się stanie, niech się stanie wola Boża. Tak została ukształtowana, że odwróciła przekleństwo Ewy i we wszystkim współpracowała z Bożą łaską, z Bożymi natchnieniami. I w ten sposób mogła stać się wierną towarzyszką Chrystusa Odkupiciela. Wszystko, co przenikało jako boleść jej duszę, jej serce, wszystko to było pełne zasługi, bo ona wszystko przyjmowała w najdoskonalszym pogodzeniu się z wolą Bożą. A wiemy, jak jest to dla nas trudne. Potrafimy znieść ból, ale tylko do pewnego czasu. Gdy jest go za dużo, to bardzo trudno jest go znieść. Najświętsza Maria Panna znosiła wszystkie bóle w najdoskonalszy sposób, bez jakiegokolwiek buntu, bez jakiegokolwiek narzekania. Nie znaczy to, że rozumiała wszystkie wyroki boskie. Mogła się im nie, nie, niejednokrotnie dziwić, być w jakimś sensie e, niezadowolona, by tak to nazwać, na wyrost może, z pewnymi rzeczami. To powodowało, że na przykład poszukiwała Chrystusa w świątyni jerozolimskiej i zrobiła mu wymówkę. Jako matka miała władzę rodzicielską na, nad Chrystusem. O tym też jest warto pamiętać. I ta władza rodzicielska jest czymś, co u Maryi było najwspanialsze, w najwspanialszym stopniu.
Dlatego myślę, że warto jest o tym pamiętać, jeśli jest się samemu rodzicem. Błogosławieństwo dziecka przez rodzica jest czymś nieprawdopodobnie wręcz wspaniałym. To jest coś analogicznego do błogosławieństwa kapłańskiego. Bo tak jak błogosławieństwo kapłańskie wynika, czy ma, czerpie swoją moc z tego, że kapłan jest kapłanem Chrystusa, Chrystus jest Bogiem, a więc ostatecznie rzecz biorąc z bóstwa bierze się moc i potęga błogosławieństwa, błogosławieństwa kapłańskiego. Tak samo i władza rodzicielska bierze się z tej mocy y, tworzenia, czy też przekazywania życia, które jest w ostateczności od Pana Boga. Dlatego wielu uważa na przykład, że chociażby, i to jest wiele takich przykładów w historii Kościoła, że tak jak demony boją się świętych i boją się kapłanów, egzorcystów, tak samo boją się często błogosławieństwa rodziców nad dziećmi. Dlatego małżonkowie, którzy, czy też narzeczeni, którzy przystępują do e, sakramentu małżeństwa, proszą na kolanach swoich rodziców o błogosławieństwo. Dlatego też <clears throat> w dawnych czasach było regułą, że do seminariów diecezjalnych nie przyjmowano kandydatów bez zezwolenia i błogosławieństwa rodziców. Uznawano to za coś tak istotnego, niezbywalnego wręcz, że poza nielicznymi wyjątkami nie przyjmowano do seminariów diecezjalnych kandydatów, którzy, których rodzice by się nie zgodzili na wstąpienie do seminarium. Inaczej było w zakonach. Tam można było wbrew, czy też poza zezwoleniem rodziców wstąpić, ponieważ uznawano, że zakon jest czymś, czymś tak wielkim i mocnym, zgromadzenie zakonne, że błogosławieństwo chociażby ojca założyciela jest, e, zastępuje, prawda? Dlatego e, e, Franciszkanie nazywali świętego Franciszka swoim ojcem, Dominikanie świętego Dominika, Benedyktyni świętego Benedykta, redemptoryści świętego, świętego Alfonsa, <clears throat> jezuici świętego Ignacego z Loyoli. Uznawano, że szczególnie, szczególna reguła zakonna była czymś, co i wierność duchowi założyciela była czymś, co mogło zastępować błogosławieństwo rodziców. I to błogosławieństwo, które mm, Daje nam Maryja, jest szczególnego rodzaju błogosławieństwem, jako że ona w, uzyskała to błogosławieństwo Boga, odwróciła przekleństwo Ewy przez swoją wierność woli Bożej, współpracę z łaską Chrystusa. I właśnie Maryja jest nam dana, niepokalana jest nam dana przez samego Chrystusa jako największy skarb, jako wiano. Święty Jan Apostoł reprezentuje wszystkich katolików, którzy otrzymali Maryję, by mogła ona zamieszkać u nich w domu. I chciejmy Maryję mieć w domu, przede wszystkim w domu naszego serca. To jest coś, co posiadamy na własność. Rzeczy materialne są bardziej przez nas, można by rzec, użytkowane, niezależnie od tytułu własności. Dzisiaj są, jutro ich nie ma. Dzisiaj mo- może je e, wszystko, co mamy, powódź zabrać do Bałtyku. Nie, a to, co mamy w sercu, w duszy, tego nikt nam nie zabierze. I tam zaprośmy Maryję, bo tam, gdzie jest Maryja Niepokalana, tam jest Duch Święty ze swoimi darami, bez których nie możemy się uświęcić, nie możemy wzrastać, bez których to darów też będziemy e, łatwo upadać i nie dotrzemy do tego portu zbawienia, jakim jest niebo. Najświętsza Maria Panna jest tą, która została nam dana, jako wzór również, a może przede wszystkim. Jej cnoty są tymi, których, yy, które mamy naśladować. Reguła dziesięciu cnót Najświętszej Marii Panny powstała we Francji, została przez ojca Gabriela Franciszkanina napisana dla świętej Joanny Francuskiej. Joanna Francuska, Joanna de Valois, Walezjanka, była tą, która została wzgardzona przez swojego męża ze względu na swoją chorobę, niedoskonałość cielesną. I ta królowa poszła do klasztoru, by założyć nową gałąź franciszkanek. I w jednej z wizji miała zapowiedziane, że będzie kiedyś męski zakon reguły dziesięciu cnót Najświętszej Marii Panny, dlatego ojcu Gabrielowi e, nakazała, by napisał wersję tej reguły dziesięciu cnót albo upodobań e, Najświętszej Marii Panny, Beneplacitorum, e, reguła dziesięciu decem virtutum beneplacitorum, to raczej byłoby po polsku dziesięciu upodobań Najświętszej Marii Panny, dosłownie. I ojciec Gabriel napisał taką wersję tej reguły, która była dostosowana do mężczyzn.
To był początek szesnastego wieku. Papież Aleksander szósty zaaprobował tę regułę i blisko dwieście lat później, w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, ojciec Joachim od świętej Anny Kozłowski w Rzymie przyjął tę regułę dla zakonu Marianów Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Ojciec Joachim Kozłowski działał na z poruczenia, na rozkaz ojca Papczyńskiego Stanisława, sługi Bożego. W ten sposób ta reguła dziesięciu cnót Najświętszej Maryi Panny zawitała nad Wisłę i w klasztorach, kościołach mariańskich można zobaczyć gwiazdę dziesięcioramienną. W tej dziesięcioramiennej gwieździe każda z odnóg, z ramion gwiazdy oznacza jedną z dziesięciu cnót lub też upodobań Najświętszej Maryi Panny. Prośmy Maryję, Najświętszą Maryję Pannę, byśmy potrafili rozmiłować się w tych cnotach, które ona miała, które ukształtowane zostały w niej przez Ducha Świętego, który doprowadził jej do tej niezwykłej, nieosiągalnej dla innych śmiertelników świętości, ale która, które te cnoty właśnie po to zostały tak wyrzeźbione wspaniale, cudownie, majestatycznie w Najświętszej Maryi Pannie, byśmy przyglądając się im mogli na nich się wzorować i mieć je choćby w, jakiejś, w jakimś procencie, w jakim, byśmy mieli jakiś udział w tychże cnotach. One są potrzebne. One są potrzebne, byśmy potrafili jednoczyć się z Duchem Świętym w sposób najdoskonalszy i przez to zjednoczenie coraz bardziej zbliżać się do świętości, coraz bardziej oddalać się od świata, od jego ducha, brać coraz odważniej rozbrat z grzesznymi dążeniami światowymi, tak byśmy byli tym dziełem, którym nas Bóg stworzył, byśmy byli tym, czym mamy być, prawdziwie dziećmi Bożymi, nie biorącymi jeńców, jeśli chodzi o walkę duchową, nie dającymi się nabrać na liczne zasadzki szatańskie, które raz po raz szatan będzie na nas zastawiał, by nas złapać. Złapać i odrzeć z tego, co jest w nas najcenniejsze, a więc z podobieństwa do naszego Stwórcy, wynikającego z łaski uświęcającej, którą y, mamy i chcemy mieć w naszych duszach, która jest konieczna, by być prawdziwie obrazem Pana Boga, a nie obrazem szatana. Nie obrazem szatana przez bunt przeciwko prawu Bożemu.
Mamy wielkich katolickich świętych maryjnych, którzy czcili Najświętszą Marię Pannę. Warto jest sięgać po lektury takie jak chociażby pisma świętego Alfonsa Marii Liguoriego, który wspaniale czcił Maryję, pokazał, jak powinno żyć, żyć, jak powinno wyglądać prawdziwe życie katolickie, które dzięki swoim pismom, ale też przykładowi, dzięki swoim pokutom założył Zgromadzenie Redemptorystów. Zgromadzenie, które w szczególniejszy sposób czciło i mękę pańską, i Najświętszą Maryję Pannę, a jednocześnie w praktyczny sposób głosząc misje ludowe, ale też misje dla kapłanów, powodowało takie dogłębne nawrócenie się, przerobienie społeczeństwa na modłę chrześcijańską, także Chrystus mógł prawdziwie w tym społeczeństwie królować, a Najświętsza Maria Panna prawdziwie mogła być w tym społeczeństwie królową. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niepokalana Królowo Polski, Święty Alfonsie Maria Liguori.
Módl się za nami. Módl się za nami.